Pewnie nieraz zdarzyło się Wam, że wychodzicie na dwór, nagrywacie jakiś materiał, jest wiatr, jest szum, jest cokolwiek, co przeszkadza Wam później w postprodukcji na zrobienie dobrego filmu, dlatego że no słychać ten szum. Jak się go pozbyć? Jest w CapCucie jeden guzik, który naprawdę robi rewelacyjne rezultaty i nie wszyscy o nim wiedzą, więc pokażę Wam, jak usunąć te szumy właściwie jednym kliknięciem. Zobaczcie, kiedy wejdziemy sobie do CapCuta, wgramy film na linię czasu, taki jaki nagraliście. W moim przypadku wyszedłem na dwór, akurat było trochę wietrznie, więc mój mikrofon oczywiście to zebrał, bo ciężko, żeby nie zebrał. Nawet jeśli mam osłonę, to i tak to w jakimś stopniu zbiera. I teraz jeżeli puszczę bez żadnej redukcji, bez niczego, to co słychać? Zobaczcie.
No dobra, jestem na dworzu. Jest pogoda jaka jest, strasznie świeci.
No i słyszycie, jest ten szum, jest ten hałas, pomimo że w mikrofonie mam włączoną redukcję hałasu, mam filtr specjalnie na mikrofonie, no to i tak niestety w jakimś stopniu to jest zbierane, no bo to jest normalne. Żeby się tego pozbyć, no to albo nagrywacie w studiu, tak jak ja, gdzie hałasu nie ma w postaci żadnego wiatru i szumu, albo po prostu, jeżeli nagraliście taki materiał, to musimy się jakoś tego pozbyć. I przejdźmy sobie przez to, jak to usunąć w dwie metody. Pierwsza to będzie darmowa, a druga to będzie w wersji Pro, więc przejdźmy do wersji darmowej. Żeby jakkolwiek wejść w zakładkę dźwięku i zacząć się nim bawić, to musicie mieć film na linii czasu, jak również musicie go mieć zaznaczonego, bo jeżeli macie odznaczone, to nie macie tutaj nic, żeby coś porobić, a jeżeli macie go zaznaczony, to zobaczcie, pokazały nam się tu różne ikonki, właściwości, żeby to po prostu pozmieniać. Musimy przejść do drugiej zakładki u góry, czyli do dźwięku i mamy tu wszystko, co jest odpowiedzialne za dźwięk. O czym warto wspomnieć? Ano o tym, że w tym tygodniu w końcu pojawi się mój kurs w sprzedaży. W końcu udało mi się go zmontować i wstawić na platformę. Nie było łatwo, ale w końcu to się udało, więc jeżeli jesteś zainteresowany nauką CapCuta od A do Z, czy tam od deski do deski, to uważam, że powinieneś zapisać się. Na dole pod filmem zostawiam link, kliknij, powiadomię Cię, kiedy kurs będzie w sprzedaży. A uwierz mi, że naprawdę będzie warto, bo po pierwsze będzie tani, a po drugie będzie dobry. Jakkolwiek często ze sobą gryzie się to. Ale nie w tym przypadku. Naprawdę warto. A tymczasem wróćmy do filmu. To zobaczcie, macie tutaj coś takiego jak normalizuj głośność, ulepsz głos, redukcja hałasu, oddzielenie wokalu. To, co nas interesuje w wersji darmowej, to jest redukcja hałasu. Przejdę sobie kawałek dalej, powiedzmy pięć sekund filmu, utnę całą resztę, czyli naciskam W. Kiedy nacisnę W, zostanie zrobione tutaj przecięcie i zostanie usunięta cała linia czasu po prawej stronie od mojego wskaźnika. Zobaczcie, W, wszystko zostało usunięte. Robię to po to, żeby zduplikować ten film i zrobić porównanie w postaci ten film będzie oryginalny z tym szumem, drugi film będzie w wersji darmowej, zrobimy to za pomocą darmowych rozwiązań, a trzeci film zrobimy w wersji tej Pro, którą ja najczęściej używam, bo jest rewelacyjna. Zobaczmy, jak wygląda to w wersji darmowej. Oczywiście przechodzimy do zakładki dźwięk i klikamy tutaj redukcję hałasu. Kiedy to zostanie kliknięte, jest ikonka i informacja zredukowano hałas.
I teraz, kiedy puszczę jeden film oryginalny i to przejdzie bezpośrednio na film, który jest tutaj kliknięty za pomocą tej darmowej opcji, to zobaczcie, jaka jest różnica.
Świeci. Um, no dobra, jestem na dworzu. Jest pogoda jaka jest.
Słyszymy jakieś delikatne szumy, ale jest o niebo lepiej, bo jeszcze raz mogę to puścić, zobaczcie.
No dobra, jestem na dworzu.
Tu jest ciągły hałas, ciągły szum, cały czas ten wiatr przepływa przez mikrofon. Kiedy puścimy tutaj,
No dobra, jestem na dworzu.
są delikatne podmuchy. Czasami się zdarzy, że coś dotrze, może jakiś silniejszy podmuch. Jest generalnie ta redukcja hałasu. Ale w wersji Pro, czyli musicie mieć wykupioną wersję po prostu płatną CapCuta, nie jest droga, jest naprawdę warta tych pieniędzy. To przejdźmy sobie na ostatni film, czyli ten, który na razie jest oryginalnie, ale za chwilkę potraktujemy go właśnie tą opcją. Kiedy klikniemy sobie oddzielenie wokalu, pojawia nam się tak naprawdę dwie opcje. Mamy możliwość zachowania wokalu albo usunięcia wokalu. Działa to fajnie, jeżeli na przykład macie muzykę. Kiedy puścicie sobie muzykę i zachowacie muzykę w postaci usuniecie wokal, bo macie tu usunięcie wokalu, to będzie sama linia melodyczna. Kiedy zostawicie zachowaj wokal, to zostanie usunięta linia melodyczna, ale zostanie wokal. Zobaczcie, kiedy to już się zrobiło, ponieważ cały film się przetworzył, puśćmy sobie jeden po drugim i po trzecim.
Strasznie świeci. Um, no dobra, jestem na dworzu. Jest pogoda jaka jest. Strasznie świeci. Um, no dobra, jestem na dworzu. Jest pogoda jaka jest. Strasznie świeci.
W ostatnim filmie nie ma żadnych podmuchów. Jest po prostu rewelacyjnie to zrobione, więc ja jestem pod wielkim wrażeniem, jak ta zakładka działa, jak łatwo można sobie te szumy usunąć, podmuchy wiatru, jakieś hałasy zbędne, trzaski, wszystko to naprawdę ta zakładka robi. Ta metoda, o której powiedziałem, jest w wersji Pro, czyli musicie mieć zakupioną wersję Pro po prostu CapCuta, ale w wersji darmowej również są te elementy i te narzędzia, które niwelują ten szum i naprawdę zdają egzamin. Mam nadzieję jakkolwiek, że pomogłem, chociaż trochę, i że teraz wasze filmy po prostu będą lepsze. A tymczasem na dzisiaj to oczywiście wszystko, widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Cześć.